Witam. Dzisiaj zaprezentuję Wam, czym jest trójkąt biński. A więc rysujemy sobie trójkąt. Trójkąt ten musi być równoramienny. I tak, o co teraz chodzi? Zawsze w trójkącie bińskim podstawą będzie bina. Tak? Trójkąt biński składa się z Biny, Pawła i Miłosza. Oto tutaj Miłosza oznaczymy literką M, a Pawła literką P. No i tak. W tym wszystkim chodzi o to, że Bina jest ujemny, czyli przyciąga Miłosza i Pawła, a Miłosz i Paweł są dodatni, czyli oni się od siebie odpychają. Dlatego Binę oznaczymy cyferką sześć, Pawła oznaczymy cyferką dziewięć i Miłosza oznaczymy cyferką dziewięć. Tak więc to jest właśnie trójkąt biński. Nie jest to w ogóle skomplikowane. Dziękuję.